Zapraszamy Państwa na kolejny odcinek z cyklu Miejsca i ludzie. Zapraszamy w podróż sentymentalną po miejscach, które łączą dwie przestrzenie wyobraźni: polską, białoruską, a czasami nawet trzecią, litewską. Tematem dzisiejszego spotkania jest Adam Mickiewicz, a tak naprawdę to przyjaciele Adama Mickiewicza. Jest w Białymstoku przy ulicy Warszawskiej szóste liceum ogólnokształcące imienia Zygmunta Augusta. To dawne gimnazjum Zygmunta Augusta, gimnazjum męskie, które wychowało wielu szacownych absolwentów. Wśród nich znaleźli się przyjaciele Adama Mickiewicza. Kiedy sięgniemy do dedykacji trzeciej części Dziadów, jednym z przywołanych nazwisk jest nazwisko Jana Sobolewskiego. To mu między innymi trzecią część Dziadów poświęcił autor. W dzisiejszym spotkaniu ekspertem jest pani profesor Danuta Zawadzka, literaturoznawca, specjalista od literatury XIX wieku, od literatury romantyzmu, osoba, która opisała środowisko filomatów i odkryła, że tropy filomatów prowadzą tutaj do Białegostoku i do okolic Białegostoku. Czy rzeczywiście filomaci białostoccy wędrowali do Wilna i studiując z Mickiewiczem, czy w czasach pomickiewiczowskich, tworzyli tę rzeczywistość romantyczną?
Tak, oczywiście, tak właśnie było. Filomaci to jest taki jeden ze związków młodzieżowych działających w czasach Mickiewicza na Uniwersytecie Wileńskim. I pochodzili oni z różnych stron. Był to też taki związek, który bardzo kultywował swoje takie macierzyste korzenie. Więc byli filomaci z Mińska, byli oczywiście filomaci z Wilna, ale byli też filomaci z Białegostoku, ponieważ właśnie tutaj funkcjonowało gimnazjum w randze szkoły podwydziałowej, która podlegała pod Uniwersytet Wileński i naturalną koleją rzeczy po ukończeniu tego gimnazjum bywało, że sześcioletniego, kierowała się młodzież na studia do Wilna. Więc wielu absolwentów z Białegostoku znalazło się także w czasach, kiedy Mickiewicz studiował na tej uczelni. Niektórzy z nich byli w ścisłym gronie filomackim, ponieważ filomaci to nie tylko filomaci, ale też filareci, Towarzystwo Przyjemnej Zabawy, czyli taki odłam, który działał legalnie, bo filomaci to było towarzystwo tajne, ale w tym tajnym towarzystwie też byli białostoczanie, bardzo szanowani. Do nich należał Michał Rukiewicz, o którym tu już trochę wiemy, między innymi dzięki właśnie badaniom historyków białostockich. Wiemy, że mieszkał przy ulicy Warszawskiej, miał tam swój dom. Michał Rukiewicz to był taki przyjaciel Mickiewicza, u którego Mickiewicz miał gościć, ale nie zdążył, ponieważ właśnie został aresztowany już w procesie filomatów. Miał przyjechać do niego do Zawyk w okolicach Suraża. Sam Rukiewicz urodził się w Choźnej pod Zabłudowem. No ale w dedykacji, o której tutaj właśnie mówimy, Rukiewicza nie ma i on troszeczkę wypadł z tego kanonu pamięci romantycznej, ponieważ później został aresztowany. Z tego procesu, z tego śledztwa, w którym uczestniczył Mickiewicz, jak to się mówi, Rukiewicz się umiał wywinąć, wrócił do Białegostoku i zaangażował się w jeszcze poważniejszą działalność, w wyniku której został aresztowany i otrzymał nawet karę śmierci, którą mu zamieniono na dożywocie. Nie wrócił już z Syberii. Natomiast w dedykacji są ci, którzy zostali skazani razem z Mickiewiczem, a nawet jechali z nim w jednej kibitce. I to był właśnie białostoczanin Jan Sobolewski, nauczyciel w Krożach na Litwie, doskonały fizyk podobno, doskonały też nauczyciel, bo w jego obronie no właśnie zawiązali taki związek jego uczniowie. Zresztą też byli potem prześladowani. A drugim białostoczaninem wśród tych trzech filomatów, którzy są w dedykacji, jest Cyprian Daszkiewicz, z kolei znakomity historyk i nadzieja wielkiego historyka Joachima Lelewela, jego współpracownik zresztą nawet na zesłaniu w Rosji. Więc no, dwaj bardzo zdolni ludzie. A dlaczego znaleźli się w dedykacji? No dlatego, że zmarli, że wtedy, kiedy powstawała trzecia część Dziadów, do tego czasu zmarło trzech filomatów i Mickiewicz postanowił poświęcić swój utwór właśnie Tym z kolegów, którzy ponieśli tę ofiarę najwyższą. Dlatego w dedykacji są trzy osoby. Pierwotnie, jak widzimy w autografie, Mickiewicz się zastanawiał, czy nie dedykować arcydramatu Janowi Czeczotowi, swojemu przyjacielowi ze szkolnej ławy, z Nowogródka jeszcze, ale potem pod wrażeniem śmierci, to było wrażenie bardzo traumatyczne dla Mickiewicza, no, połączone z takim właśnie kompleksem ocalonego, ponieważ jemu udało się z Rosji wyjechać, a im nie uda się już nigdy, prawda? Więc to był taki gest, który objął między innymi filomatów białostockich. Stąd było wiele osób w tych organizacjach wileńskich i związki Białegostoku z Wilnem, czy w ogóle z Litwą w dawnym rozumieniu szerszym, są oczywiste i bardzo silne. Myślę, nie wiem od kiedy, myślę, że najbardziej chyba po II wojnie światowej zaczęło się w wyobraźni zbiorowej takie rozluźnianie tych związków i my kojarzymy dzisiaj filomatów z Wilnem, a tak naprawdę byli tam ludzie z różnych stron, z Białegostoku sporo.
I z Białorusi dzisiejszej.
Z dzisiejszej Białorusi, no Zan był z Mińska i to też taka analogia, ponieważ było, z kolei Zan działał w tak zwanym Towarzystwie Sześciu najpierw i to byli ludzie, którzy przyjechali z gimnazjum mińskiego do Wilna.
Tak.
To było naturalne, że ludzie, którzy pochodzili z tego samego miasta, po prostu trzymali się razem i oni stanowili pierwszy ten taki związek w tym obcym mieście. Ale trzeba powiedzieć, że związki młodzieży na początku XIX wieku były bardzo popularne i była to reakcja taka w jakimś sensie zrozumiała i spontaniczna w Europie no, despotycznej już w sumie, absolutystycznej. Ludzie młodzi się czuli wyalienowani, więc łączyli się, więc przyjaźń była czymś bardzo istotnym, łączyli się w te związki, były one modne, były zakazane, nie tylko w Wilnie, ale w Warszawie, ponieważ przeszkadzały władzy w utrzymaniu dyscypliny społecznej.
A tak naprawdę to była potrzeba łączenia się młodych ludzi, tak?
Tak, była to taka potrzeba, nie tylko młodych zresztą. Ja myślę, że to jest takie zjawisko bardzo, któremu się warto przyjrzeć. No, my spotykamy je też w literaturze.
W jednej z powieści George Sand właśnie czytamy, że to życie dzienne, którą symbolizowali władcy wielcy tego świata, miało swoją drugą stronę właśnie w tych związkach tajnych, gdzie można było o bliskość zadbać i gdzie było bardziej swojsko i bezpieczniej także wobec tej władzy zasadniczo niesprzyjającej, zwłaszcza w Polsce, która, no, gdzie nie mieliśmy właśnie własnego państwa.
Mhm. Proszę Państwa, Jan Sobolewski to taki najbardziej znany filomata. To człowiek wpisany w martyrologię, bo my go z literatury pamiętamy, z opowiadania Sobolewskiego, który mówi o wywózce studentów ze Żmudzi i gimnazjalistów ze Żmudzi. Nasza podróż i rozmowa o filomatach białostockich, między innymi o Michale Rukiewiczu, pokazuje, że warto na filomatów też spojrzeć inaczej, trochę wyjąć ich z trzeciej części Dziadów i rozpatrzeć w kategorii takich osobnych biografii. To takie specyficzne i bardzo wartościowe przeżycie, które pokazuje, że wystarczy sięgnąć ręką, pogrzebać trochę w historii i odkryć, że wielka historia też jest obok nas, tylko jej nie zauważamy bardzo często. Dzisiejsze spotkanie zamykamy. Zapraszam na kolejne. Pozostajemy w kręgu wyobraźni romantycznej. Gościem dzisiejszego spotkania była pani profesor Danuta Zawadzka. Bardzo dziękuję, a Państwu bardzo dziękuję za uwagę.